Ludzie od zawsze marzyli o lataniu. Niestety ewolucja nie wyposażyła nas w tę umiejętność. W końcu udało się tego dokonać braciom Wright. Orville i Wilbur zostali pionierami lotnictwa. Pierwszy lot zbudowanym przez nich samolotem Flyer trwał zaledwie kilka sekund. Wilbur Wright pokonał w nim jakieś 12 metrów, po czym wbił się w piach i uszkodził delikatnie maszynę. Dziś, wiek później, dzięki współczesnej technologii budujemy drony, helikoptery i samoloty, które potrafią przemierzać tysiące kilometrów. Bezpiecznie. A u zwierząt? U nich ewolucja stopniowo umożliwiła zdolność mniej lub bardziej sprawnego lotu. Posłuchajcie o zwierzętach, które mogą lub mogły wzbić się w powietrze.
Zdolność do lotu na naszej planecie wykształciła się najprawdopodobniej czterokrotnie, to znaczy zyskały ją owady, pterozaury, ptaki i nietoperze, a może jeszcze jakieś inne organizmy, które się kryją gdzieś tam zakopane przed naukowcami.
Wiemy natomiast, że ewolucja, wyposażając zwierzęta w odpowiednie adaptacje, sprawiła, że mimo szeregu przeciwności zaczęły latać różne formy organizmów. Małe, duże, lżejsze i cięższe. Jest to możliwe przede wszystkim dzięki skrzydłom, które powstawały z powłok ciała, czy też przekształceń kończyn.
Temat lotu jest dosyć szeroki, dlatego wskazując na różnicę między zwierzętami będę mówił głównie o skrzydłach. A tutaj widzicie takie malutkie skrzydełko, chyba karaczana. Tak. Jako pierwszym przyjrzymy się pozornie nieznaczącym, czasem ledwie widocznym organizmom, owadom.
Owady to najbardziej różnorodna i najliczniejsza gromada zwierząt należąca do stawonogów. Ich całkowita waga jest około 70 razy większa niż waga wszystkich ludzi na Ziemi. Także ich zróżnicowanie jest ogromne. Opisano ponad milion gatunków owadów i zapewne jeszcze wiele czeka na sklasyfikowanie. Można je spotkać niemal wszędzie, na lądach, czasem w środowiskach słodkowodnych, a nawet sporadycznie morskich, na otwartych wodach albo w strefie pływów. Do owadów zaliczamy m.in. owady uskrzydlone, u których skrzydła powstały około 325 milionów lat temu, długo przed ptakami, pterozaurami i nietoperzami.
Pierwsza skamielina owada to organizm, który żył jakieś 385 milionów lat temu i przypominał rybika cukrowego. Na pewno kojarzycie tego owada, lata wam czasem po podłodze. Znaczy nie lata, tylko chodzi. Najprawdopodobniej tak też wyglądali przodkowie pierwszych owadów uskrzydlonych, które żyły sobie w jakichś niewielkich sadzawkach. To właśnie u nich wyrosły wyrostki, które pełniły funkcję skrzelotchawek. Skrzelotchawek, czyli takich organów do oddychania. Te organy oczywiście musiały być coraz większe, żeby spełnić tą rolę dostarczania tlenu do coraz to większego owada. Dodatkowo one też potrafiły się ruszać, tak jak to ma miejsce u larw jętek, które w sumie są bardzo podobne do szczeciogonków, czyli do tych rybików.
Owady musiały przemieszczać się między niewielkimi zbiornikami wodnymi. Z tego względu im dłuższe wyrostki miał owad, tym cała operacja była łatwiejsza. Korzystna cecha została zachowana, a wyrostki stopniowo przekształcały się w skrzydła, które w trakcie rozwoju ewolucyjnego dały wielką różnorodność form znaną dzisiaj.
Inna teoria mówi o pochodzeniu skrzydeł z bocznych wyrostków tergitów, czyli chitynowych płytek na grzbiecie ciała owadów. Te mogły służyć na przykład jako jakaś ochrona gruczołów produkujących feromony. Owady mogły wykorzystać te wyrostki do lotów ślizgowych. Która teoria jest prawdziwa? Być może tak naprawdę obie. Trzecia możliwa wersja wydarzeń mówi o tym, że skrzydła powstały dzięki połączeniu opisywanych wcześniej dwóch struktur. Jak wyglądają takie standardowe skrzydła?
Błoniaste skrzydła owadów to uwypuklenia powłok ciała. Zazwyczaj występują w dwóch parach. Wzmacniają je żyłki, które pozwalają biologom przyporządkować zwierzę do odpowiedniej grupy systematycznej. Skrzydła czasem pokrywają włoski czy łuski. Czasem pierwsza para nie pełni funkcji lotnych. Odpowiednio przekształcona spełnia rolę ochronną drugiej, błoniastej pary skrzydeł. Tak dzieje się na przykład u chrząszczy lub prostoskrzydłych, które nazywane są potocznie konikami polnymi. Innym razem przekształcona jest druga para skrzydeł. Tak dzieje się na przykład u muchówek. W tym przypadku ze zredukowania drugiej pary powstają tak zwane przezmianki. Specyficzne narządy zmysłów informujące m.in. o położeniu ciała.
To oczywiście nie wszystko. Widząc różne owady, zdawaliście sobie sprawę, że możecie obserwować różne tryby lotu. Jeden z wykorzystaniem mięśni synchronicznych, a drugi asynchronicznych. Na pewno ten tutaj wykorzystywał ten pierwszy.
Mięśnie synchroniczne działają w trybie jeden impuls nerwowy, jeden cykl skurczu i rozluźnienia, co przekłada się na jedno uderzenie skrzydeł. Maksymalna częstotliwość uderzenia skrzydeł osiągana dzięki takim mięśniom to 100 Hz. Mięśnie synchroniczne występują u stosunkowo prymitywnych owadów z większymi skrzydłami jak szarańcza, ćmy czy motyle. Mięśnie asynchroniczne to mięśnie, które kurczą się więcej niż raz na impuls nerwowy, bo robią to w sposób oscylacyjny. Jest to możliwe dzięki połączeniu mięśni z rezonującym szkieletem zewnętrznym owada. W rezultacie uderzenia skrzydeł są szybkie. Tego typu rozwiązanie powszechne jest u małych owadów, much czy pszczół.
O locie owadów można byłoby mówić naprawdę bardzo długo, na przykład rozpatrywać modele aerodynamiczne, ale zostawiamy je i przechodzimy do kolejnych organizmów.
Pterozaury, czyli z greckiego skrzydlate jaszczurki, to pierwsze kręgowce, które rozwinęły swoją zdolność lotu. Żyły u boku dinozaurów między 210 a 65 milionów lat temu.
Znamy ponad 150 gatunków pterozaurów. Miały one zróżnicowane kształty i formy. Skrzydła rozpiętości od kilkunastu centymetrów do kilkunastu metrów. Chociaż odkryto je już w XVIII wieku, do tej pory nie mamy wystarczająco materiału kopalnego, aby przeanalizować tę grupę całkowicie. Najnowsze analizy mówią, że pterozaury pochodzą od lagerpetidów, do których należy między innymi znaleziony w Szkocji niewielki triasowy dwunożny gad Scleromochlus taylori. Wśród anatomicznych szczegółów tego organizmu można zobaczyć elementy górnej szczęki, głowę, kości udowej i stopy, które bardzo przypominały te, które należały do pterozaurów.
Dzięki dwunożnemu sposobowi chodzenia przednie kończyny mogły rozwinąć się w skrzydła, znaleźć tak naprawdę inne zastosowania. I ta ewolucja skrzydeł pterodaktyla zachodziła niezależnie od ewolucji skrzydeł ptaków czy nietoperzy. I wykształciły się tam takie struktury, które są niespotykane u dzisiejszych organizmów.
Pterozaury miały błoniaste i dobrze ukrwione skrzydła. Wspierały się o kości przedniej kończyny z wydłużonym czwartym palcem. Przynajmniej u niektórych pterozaurów skrzydła były przyczepione do tylnych kończyn. Dodatkowa membrana stabilizująca lot znajdowała się między nadgarstkiem a ramieniem. Skrzydła wyglądały trochę jak wachlarz, który można było złożyć dzięki pracy odpowiednich mięśni.
Jak wyglądał ruch takich skrzydeł pterodaktyla? No, najprawdopodobniej tak jak nietoperzy i ptaków. A na sam koniec zostawiłem Wam jeszcze pewną ciekawostkę, ponieważ na skrzydle takiego pterodaktyla jest pewna kość. Nazywa się pteroidem i ona nie została wykształcona nigdzie indziej, tylko u tej grupy zwierząt.
Pteroid zlokalizowany jest tutaj, między tułowiem a palcami. Podpiera przednią część błony skrzydła. Ta unikalna kość mogła być skierowana prostopadle do rozłożonego skrzydła albo pod jakimś kątem.
Mogłoby się wydawać, że ta kość ma tak naprawdę marginalne znaczenie, jeśli chodzi o jej ułożenie. Mogła być tak albo tak, no ale okazało się, że jednak nie, bo naukowcy zrobili badania. Modelem był Coloborhynchus, czyli taki organizm, który żył we wczesnej kredzie na terenie Europy.
Badania pokazały, że jeśli pteroid skierowany zostałby do przodu, byłby bardzo obciążony membraną. Jednak jeśli kość skierowana byłaby pod kątem, wtedy obciążenie byłoby mniejsze, a podtrzymywana membrana byłaby dość sztywna i stabilna, co przekładałoby się pozytywnie na zdolność lotu. Te oraz inne dostosowania, dla których nie ma tutaj miejsca, sprawiły, że pterozaury były największymi zwierzętami, jakim udało się wzbić w powietrze.
Królowanie ptaków w przestworzach to proces, który zaczął się jakieś 150 milionów lat temu i trwa do dziś. To jest niesamowite, ale to jest okres podobny do tego, w którym królowały pterozaury. Pterozaurów już nie ma, ptaki są. Ale nie, nie róbcie takiego połączenia, pterozaury nie były przodkami ptaków. Ptaków, których aktualnie jest około 10 tysięcy gatunków, a w Polsce żyje jakieś 421 gatunków. Kto zatem był przodkiem ptaków, skoro nie pterozaury?
Przodkiem ptaków były dinozaury. Najbliższymi krewnymi wydają się być dromeozaury, potocznie zwane raptorami, czy też troodony. Przykładem tych pierwszych są dobrze znane wszystkim velociraptory, które żyły pod koniec kredy na terenach dzisiejszej Mongolii. Troodony natomiast żyły w późnej Jurze i Kredzie. Wyglądem bardzo przypominały ptaki. Spójrzcie choćby na rekonstrukcję szkieletu Hesperornithoides, który żył na terenie Ameryki Północnej. A kto był pierwszym ptakiem? Pierwszym ptakiem był Archaeopteryx, który żył w późnej Jurze. Był on mniej więcej wielkości kruka, około 45 cm długości. Łączył cechy gadów i ptaków. Z jednej strony miał zęby, a z drugiej okryty był już piórami. Ich ułożenie przypominało to, które widzimy dziś u ptaków. Ponadto miał długi ogon, duże skrzydła i szpony na trzech palcach. Patrząc na budowę mostka, można wysnuć pewne wnioski co do zdolności lotu.
U ptaków latających i wtórnie nielotnych na mostku znajduje się taki wyrostek. Nazywa się grzebieniem, to tutaj przytwierdzone są mięśnie skrzydeł ptaka. U Archaeopteryxa ten mostek był płaski, co sugeruje, że ten organizm tak naprawdę nie był jakimś wyśmienitym lotnikiem.
U późniejszych ptaków można było zaobserwować już zróżnicowaną zdolność lotu. Największy znany latający ptak to kopalny Argentavis magnificens, który żył około 6 milionów lat temu w dzisiejszej Argentynie. Nie był on jednak w stanie wzbić się w powietrze bezpośrednio z ziemi. Startował z wysokości i tak dzięki odpowiedniemu wykorzystaniu prądów powietrza mógł szybować na znaczne odległości. Najmniejszym ptakiem jest koliber hawański żyjący na Kubie i Isla de la Juventud. Długość jego ciała z dziobem to nieco ponad 6 cm, waga niecałe 2 gramy. Wszystkie kolibry są wytrawnymi lotnikami. Potrafią latać w różnym kierunku, w górę, w dół, na boki, a nawet do tyłu. Rozwijają prędkość do 120 km na godzinę, trzepocąc skrzydłami nawet 90 razy na sekundę. Wymaga to mnóstwa energii. Z racji szybkiego metabolizmu w ciągu doby potrafią zjeść dwukrotnie więcej niż ważą.
Dobrze, to teraz przyjrzyjcie się, jak wygląda budowa takiego typowego ptasiego skrzydła.
Rusztowanie skrzydła ptaków to kość ramienna, promieniowa i łokciowa,
a także kości dłoni, w skład których wchodzą kości nadgarstka i śródręcza. Są też kości trzech palców. Palec pierwszy tworzy strukturę zwaną skrzydełkiem, którego zadanie polega na wspomaganiu i zmiękczaniu lotu. Ptaki w odróżnieniu od pterozaurów nie mają skórzastej błony, ale płaszczyznę, która zbudowana jest z rozpostartych piór. Te są wytworami rogowymi naskórka analogicznymi do włókien w skrzydłach pterozaura. Powierzchnię lotną skrzydeł stanowią pióra konturowe zwane lotkami. Osadzone są na kościach przedramienia i dłoni. Zbudowane są ze stosiny i dudki, która tkwi w skórze. Co ciekawe, świetnych zdolności lotu nie można tłumaczyć samym kształtem skrzydeł, ale także budową piór. Innymi przystosowaniami do lotu są także lekkie kości, dziób, który zastępuje ciężkie szczęki, czy specjalny system oddechowy. Dzięki tak zwanym workom powietrznym, w których gromadzi się dodatkowe powietrze, ptak jest w stanie otrzymywać potrzebny do wysiłku tlen podczas wdechu i wydechu. Kolejnymi latającymi zwierzętami są nietoperze. Pojawiły się one na Ziemi jakieś 50-60 milionów lat temu. Aktualnie na świecie żyje 1400 gatunków, w Polsce 20 parę.
Nietoperze w pewnych aspektach radzą sobie gorzej z lotem niż ptaki. Mają mniejszą wytrzymałość i zasięg lotu. Maksymalnie są w stanie przelecieć około 3000 km. W porównaniu do ptaków to nawet 5 razy krótszy dystans. Z drugiej strony nietoperze są lepszymi akrobatami. Mogą latać bardzo zróżnicowanym tempem zarówno na otwartych przestrzeniach, jak i w trudnych warunkach ciasnych jaskiń. Niektóre gatunki nietoperzy potrafią także zawisnąć w powietrzu jak kolibry. Zdolność lotu zawdzięczają oczywiście dzięki skrzydłom, których budowa jest jeszcze inna niż w przypadku wcześniej omawianych zwierząt. Skrzydła nietoperza mają więcej wspólnego z ludzką ręką niż skrzydłem ptaka i nie ma się co dziwić, w końcu są ssakami, tak jak my.
W ich budowie widzimy długą kość ramienną i promieniową oraz skróconą łokciową, która zlewa się z promieniową. Później nadgarstek i cztery wydłużone palce. Na ramieniu i palcach wspiera się błona skrzydła, która jest przedłużeniem skóry pokrywającej ciało. Błona zbudowana jest z cienkich mięśni i elastycznych włókien. Kończyny tylne są zrośnięte z błoną skrzydła całkowicie bądź częściowo.
Na koniec powiem Wam jeszcze, co pomaga nietoperzom w takich świetnych akrobacjach. Po pierwsze, ich skrzydła są wypukłe, dzięki temu manewrowanie jest lepsze, ale niestety troszeczkę prędkość jest gorsza. Po drugie, naprzemienne machanie skrzydłami, tego ptaki nie potrafią. I po trzecie, takie drobne włoski na skrzydłach, one kontrolują aerodynamikę i też właśnie manewrowanie. W tym odcinku to na tyle. Ja muszę niestety lecieć. Trzymajcie się. Nomen omen, lecieć.